Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham.
Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Bardzo spontaniczny pomysł powstał mi w głowie tydzień temu w tragicznych wydarzeniach na południu Polski związanych z powodzią. Postanowiłem zrobić akcję Mrągowianie dla powodzian. I zobaczyłem, i chciałem sprawdzić po prostu, czy, czy to się uda. Podzwoniłem po znajomych naszych art- lokalnych artystach, wykonawcach. Wszyscy byli na tak, więc stwierdziłem, że trzeba to zrobić, trzeba to pociągnąć. E, ideą jest wsparcie, takie symboliczne wsparcie właśnie naszych rodaków na południu Polski. My jako mieszkańcy nadwodnego miasteczka Mrągowa mamy na co dzień do czynienia z wodą. Niestety ta sama woda zrobiła wiele złego mieszkańcom południa Polski. I w ten oto sposób chcemy ich wesprzeć, śpiewając taki nieformalny hymn grupy Hej, Moja i Twoja Nadzieja, razem z lokalnymi artystami, wykonawcami. I poprosiliśmy o wsparcie i pomoc naszych lokalnych samorządowców, harcerzy, grupę W O P R, strażaków, żeby byli z nami na scenie, żeby to wyszedł taki symboliczne, jedno wielkie symboliczne serce od Mrągowian dla powodzian. Wszyscy się zgodzili, wszyscy byli na tak, więc to tylko potwierdza mi fakt, że to nie był przypadek i że to było potrzebne. Akcja oprócz tego symbolicznego wymiaru, takiego przekazu medialnego, będzie też miała, mam nadzieję, wymiar wymierny. Uruchomimy zbiórkę, jest już zarejestrowana w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Będzie przeznaczona właśnie dla powodzian, ale żeby ta zbiórka miała naprawdę taki sens, po zakończeniu zbiórki, po zbieraniu jakiejś konkretnej kwoty, jest kontakt do wojewody dolnośląskiego, do specjalnej jednostki, która zawiaduje tą właśnie pomocą, żeby ta pomoc była naprawdę realna i taka mądra. I wtedy dowiemy się, jakie są aktualne potrzeby powodzian, bo sytuacja jest dynamiczna, sytuacja jest żywiołowa. Dzisiaj potrzeba czegoś, jutro będzie potrzeba czegoś innego, więc żeby nie kupować niepotrzebnych rzeczy, być może prześlemy pieniądze na wskazany przez koordynatora dolnośląskiego cel. Tak to będzie wyglądało, będziemy Państwa informować o tym w internecie, w social mediach.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim artystom, wykonawcom, którzy bez żadnego słowa zgodzili się na poświęcenie swojego czasu, ale także samorządowcom, panu burmistrzowi, panu staroście, panu wójtowi, radnym mrągowskim, harcerzom, uczniom C K Z I U, także Mrągowskiemu Centrum Kultury, panu Lechowi Gołębickiemu i pracownikom Centrum Kultury, którzy zgodzili się udzielić tego lokalu, wesprzeć nas nagłośnieniowo, Mariuszowi Otkińskiemu, niezastąpionemu w takich sprawach i wszystkim, wszystkim, którzy wzięli udział w tym nagraniu. Pewnie kogoś zapomniałem, bardzo przepraszam, ale to była bardzo spontaniczna, dynamiczna akcja i udała się.
Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić nam cuda.